Nie wiem, czy to tak wolno fotografować.
Jesteśmy w opuszczonym dworku. Jest dosyć ryzykownie. Wchodzimy. Dzień dobry. Wchodzimy do pierwszego pomieszczenia. Tutaj mamy kuchnię. Piecyk. No, podłoga jest dosyć zmęczona już. Tutaj na kuchni mamy papier toaletowy, kuchenkę gazową, tutaj łóżko, ale widać ewidentnie, że tutaj od góry już się sypie sufit. Lodówkę mamy. Nieprzyjemny zapach pleśni. Lodówka Zanussi.
Święty obraz Jezusa. Mamy jakiś kalendarz z 2017 roku. Tu mamy piękne, piękne kieliszki. Jakiś obrazek dziedziusia. Bardzo ładne te szklanki takie w tych koszyczkach. Jakiś grzejnik. Piękny obraz tutaj widzę. W ogóle jakieś książki, fotele. Można sobie tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Chmielewskiej coś, Joanna Chmielewska, z tego co zauważyłem. Przechodzimy dalej. No tutaj ewidentnie ktoś musiał spać w tej kuchni. Przejdziemy sobie tutaj dalej. Tutaj piec, zapałki, zapalniczka. W garnku, cóż tam mamy? W garnku mamy wodę. Ktoś gotował wodę. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia, w którym mamy... No tutaj mam wrażenie, że taki zapach, jakby ktoś kiedyś spał i to jeszcze niedawno. I tutaj bardzo ładny ten na płótnie taki obraz.
To jest taki flaga, kilim taki.
Taki kilim, tak. Tu nawet mamy różaniec, czyli też osoba, która wierzyła.
Zobacz ta szafa.
No ta szafa jest przepiękna.
Jak taki meble gdańskie.
Przepiękna szafa. Naprawdę, no. Nie wiem, czy tu można otworzyć tą szafę. Ale tu nic nie ma. Tylko no tak otwieramy, żeby zobaczyć. Co tam mamy na górze szafy? Na górze szafy mamy piękne takie tutaj, co? No ale ta szafa naprawdę jest przepiękna. Bardzo ona jest ładna. Telewizor Philipsa. Krzesełko, tu jakieś jeszcze dezodoranty, świeczki. Bardzo ładnie to wszystko tutaj wygląda. No i książki, popakowane jakieś rzeczy. Ktoś tu musiał czytać chyba te książki.
Sobie tutaj otworzymy. Jak w domu są książki, to raczej zła osoba nie powinna tutaj mieszkać, a przynajmniej na pewno niewyedukowana.
W szufladzie jest zdjęcie takiej bardzo starszej pani, więc musiała tam, nie, w szafce nocnej tam, taki nakasnik.
No. Tutaj? Aha. Tutaj, tak?
Mhm.
To sobie zobaczymy. Zdjęcie. O, tak. Musiała mieszkać tutaj starsza pani. Zostawimy na miejscu.
A w szufladzie pielucha taka dla dorosłego.
Aha, czyli musiała tutaj przez...
Więc musiała wymagać opieki.
Dlatego zapach taki tutaj specyficzny tej osoby. Tylko no właśnie, tutaj kolejne książki. No i te święte obrazki. Bardzo ładne. Tutaj mamy jakieś badania. Badania? Coś w tym stylu. Jakaś książka otwarta, tak jakby ktoś czytał. Mamy tutaj... A tu mamy z początku stycznia tego roku jakieś rzeczy. Tu mamy właśnie wyjście i wejście na górę. Także kalendarz, zegar. Tu jest wejście na górę. Jeszcze zobaczymy ten pokój z tej strony. Właściwie kuchnia, pokój, coś takiego. Idziemy na górę?
I przyjemne.
Mhm. Tutaj profilaktycznie schowamy nóż tutaj. Gdyby ewentualnie ktoś... Tutaj okulary. Pewnie od tej starszej pani. Tak może być. Mhm. Proszę. Idę na górę. Dałem Kordianowi gaz. Gdyby ewentualnie była potrzeba, to są jakieś papiery toaletowe. Chodzimy na górę. Cóż tam na górze? Troszkę bardziej rozświetlimy. Na górze mamy kolejne pomieszczenia.
Właściwie tu jest taki strych, w którym suszą się jakieś rzeczy. Tam są chyba takie ubikacje, mi się wydaje. Zobaczcie, jak tutaj wszystko to wygląda. Wanienka dla dziecka. Czyli tu musiało też dziecko mieszkać, może z tą babcią. Albo cała rodzina po prostu. Bo skarpetki są dziecka i taki swetr. Pranie się jeszcze tutaj suszy. Troszkę długo. Co my tu mamy? Jakieś pozbijane szklanki. Oj, pełno pajęczyny tu jest. Tu wycofamy. Idziemy tu dalej, bo to są takie typowo pomieszczenia strychowe. Jakaś choinka. W szafach pusto. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. O, kaseta magnetofonowa. Widzicie? TDK. Jakieś świeczki. No, to jakieś kable. One rzeczy puste. Lustro to jest akurat. Zobaczcie, jaki piękny statek. Jaki ładny statek. Jak to wygląda. No, przepiękny model statku. Tutaj mamy magnetowid. No tak, magnetowid. Jakąś kurtkę zawieszoną. Idziemy do kolejnego pokoju. To raczej pokój nie jest, tylko po prostu pomieszczenie strychowe. W którym sobie zobaczymy, co jest. Ale nic, to jest tak analogicznie, jak było po tamtej stronie. Tu trochę taki zapach jakby siuśków po prostu. Ale myślę, że to jest po prostu zapach zwierzęcych siuśków. Bo to mogą być jakieś kuny, nie kuny. Ale sobie zobaczcie tutaj. Oczywiście tutaj zrobimy tak. Zamkniemy. Tam jest strych taki analogiczny, to co jest tam, wiesz?
Siuśki.
No.
Tutaj mamy stare reklamy jeszcze. A Marlboro World Championship Team, Sony, Sanyo, Fisher, Yamaha, Coca-Cola, Bosch. Wszystkie te symboliki. No i tutaj samochody. Panasonic, Maxell, Toyota, Opel, ale Isuzu, Nissan, Rodeo, Mitsubishi, Honda, Mustang. To są wszystkie nalepki tak naprawdę i symbole, które były używane no, gdzieś tam w latach 70., 80. Przejdziemy teraz, co my tutaj mamy. A nie, to są te schody, gdzie weszliśmy na górę. Czyli tak naprawdę to piętro to jest już strych od razu. Dużo świeczek. Będziemy powolutku schodzić na dół. Jeszcze tam troszkę zdjęć jest robionych.
Też chcę tu wejść.
Okej.
Mhm.
Ja będę schodził na dół, dobra? Uważać, bo tu jest dosyć stromo. Nie daj Boże, jeszcze się tutaj coś zawali. Znowu jesteśmy tu z powrotem. Jeszcze sobie zobaczymy. Ups, troszkę hałasu żeśmy narobili. No to są te drzwi, które żeśmy się przedostali. Tamtędy. No dobra. Tam jest jakiś sok jeszcze. To też taki byfy jest i sok malinowy. Gdzieś tam ukryty. Fajny jest ten piec. Naprawdę, bo tutaj się gotowało obiady, posiłki, a tutaj nawet piec chlebowy tu jest. No wydaje mi się, że tutaj jest chleb, można było piec właśnie, czy pizzę kiedyś. Albo i nie. Tutaj ktoś sobie przygotował. Myślę, że mieszkała tutaj osoba bezdomna. I ładny jest tutaj ten. O, naprawdę ładne.
Wychodzimy teraz. I co? Tutaj ktoś sobie to zrobił, jak mieszkał tu, żeby nie wiało mu. Przypuszczam, że osoba bezdomna. Trzeba uważać, bo jest dużo szkła. Schodzimy teraz do pomieszczeń piwniczych, aczkolwiek tutaj akurat przez te pomieszczenia piwniczne dostaliśmy się do środka. No to też jest inna sprawa. Jeszcze sobie zobaczymy te pomieszczenia piwniczne. Jak to wszystko tu wygląda. O, tak wyglądają pomieszczenia piwniczne tego domu. Właściwie takiego dworku, bo jest to naprawdę... Zobaczcie, jak to wyglądają te piwnice. To jest naprawdę takie dworskie zabudowania. Dworskie zabudowania. A cóż tu mamy? A, takie po prostu przejście. I tam jest jakaś taka ziemianka, ale to zawalone, więc lepiej uważać. To jakieś na słoiki było pomieszczenie. Tutaj basen na wodę, ale o dziwo bez odpływu. No dobrze. Dobrze, teraz będziemy kierować się... No myśmy dostali się tym oknem, <laughs> ale tak naprawdę nie było takiej potrzeby, bo tam są po prostu schody. Więc za chwilę pójdziemy tymi schodami i będziemy musieli powolutku opuścić ten teren. No zobaczymy, bo te inne artefakty są tu na tyle zniszczone, że mam nadzieję, że nikt tu nie przyjdzie i na przykład nie wymierzy sprawiedliwości i wtargnięcia na teren prywatny tą oto kosą, a potem nas zagrabi w ogródku. Dobra, będziemy powolutku wychodzić. Wychodzimy sobie tutaj. Pokażemy ten dom z zewnątrz, jak wygląda.
Po prostu dworek. Tam buda dla psa. Jeszcze z tej strony jak wygląda. No i takimi małymi kroczkami, bo tam już mamy budynek mieszkalny, w którym normalnie mieszkają ludzie. Sobie tak to pooglądamy i powolutku będziemy opuszczać teren tego ładnego dworku. Dobra. Trzymajcie się. Myślę, że ta eksploracja Wam się podobała. Polubcie, dajcie łapkę w górę. I do następnego piątku. Jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, to bardzo prosimy o subskrypcję. Dzisiaj byliśmy w takim składzie, pełnym składzie Biegam po wsi. I zapraszamy na następny filmik. Trzymajcie się, cześć!